Proszę Państwa, dotrwaliśmy do końca, do finału w tych pięknych okolicznościach przyrody i w pięknej pogodzie. Chciałbym wszystkim Wam serdecznie podziękować przede wszystkim za wytrwałość, za waleczność i za to, że cały turniej odbył się bez kontuzji i to przede wszystkim najważniejsze, że była dobra zabawa, super rywalizacja i przede wszystkim tenis na naprawdę bardzo wysokim poziomie. I tak jak w zeszłym roku mówiłem, że nie oglądaliśmy takiego tenisa do tej pory w Kłodzku na żywo, tak w tym roku znowu to powtórzę, bo ten turniej w tym roku myślę, że był jeszcze lepszy, na jeszcze wyższym poziomie. Naprawdę wszystkim zawodniczkom i zawodnikom należą się gromkie brawa. Proszę Państwa, cały ten turniej i logistycznie trzeba było poukładać, więc naprawdę gorące podziękowania dla organizatorów. Barbara Śrutwa, Tenis Centrum AS, Zbigniew Wnęk, Kłodzkie Towarzystwo Tenisowe. Nie byłoby możliwości ściągnięcia tak zacnych zawodników do Kłodzka, gdyby nie nagrody, gdyby nie sponsorzy. W pierwszej kolejności, panie burmistrzu, jeszcze raz serdecznie dziękujemy za piękne puchary i piękne nagrody. Rozumiemy, pan tylko spożytkował.
Tak jest.
Super. Ale wymienię jeszcze raz sponsorów, bo naprawdę warto. Firma Optoska, Art Jules, Restauracja Lanona Anna i Piotr Lasocińscy, firma Rapmet Ryszard Rapacz, Momy Las Magdalena Omyla, Paleta Trans Grażyna Kociołek-Ciosek i Tomasz Ciosek, Pensjonat Kapitan Joanna i Łukasz Szmuc, firma Poliamid Aleksandra i Czesław Płachytka, WZ Pro Zbigniew Wnęk, Hotel Absolwent Zieleniec, Apartamenty Zdrojowa Wojciech Zaczyk, Hotel Bukowy Park Marcin Kamiński, Biuro Podróży Antravel Aneta i Arkadiusz Kłosińscy, firma Staropolanka, Drukarnia Perfekta, patronami medialnymi byli Euroregio Glacensis i Telewizja Kłodzka. Gorące brawa dla wszystkich sponsorów jeszcze raz. Proszę Państwa, zaczynamy wręczanie nagród od turnieju drugiej szansy, od turnieju pocieszenia, ale zanim to chciałbym serdecznie podziękować sędziemu głównemu dwóch finałów. Finału kobiecego i finału męskiego. Zapraszamy sędziego głównego.
Małe podziękowania dla sędziego. Dziękujemy Ci, Michał. Mały upominek zawsze sędzia dostaje na turniejach Wielkiego Szlema.
Super.
Także proszę.
I mamy turniej drugiej szansy. Miejsce drugie Wiktor Kania.
Tutaj jest medal. To może Zbysiu będzie medal zawieszał. Gratulujemy. Brawo, Wiktor.
Gratulacje.
My też tak sobie mówimy. Nie ma. 30 lat tak powtarzam.
Rysiu, nagroda finansowa, Rysiu będzie wręczał druga szansa, Marcin Niziołek.
Proszę Państwa, miejsce pierwsze i tytuł przez najbliższy rok, który należy tylko do niego. Król Pocieszki Marcin Niziołek. Pani Grażynko, proszę. Proszę bardzo.
Również medal zawiesza.
Ja tego?
Gratuluję. Medal.
A my kopertę dla ciebie.
I koperta.
Proszę bardzo, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Tak. I wojna.
I proszę Państwa, przechodzimy do turnieju Sudety Open Kobiet, stojącego naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To, że dziewczyny dały radę w takiej pogodzie i w takim upale, wielki szacunek i naprawdę wielkie brawa Wam się należą. Miejsce trzecie, Małgorzata Szal.
Pani Grażynka wręcza nagrodę.
Gosia,
Gratuluję.
Gosia jest tam medal będzie.
Gosia, Gosia, Gosia,
I teraz Ryszard, tutaj proszę.
Tak, arena.
Tadeusz Kruszczyński.
To jest to? A, jest.
Gosia.
Pani Magda, poproszę Panią tutaj.
Gosia! Gosia, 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 Gosia.
Może, ojej, dziękuję.
Magdalena.
Gosia, Gosia, Gosia.
Zdjęcia jakoś chciałam.
O, właśnie.
Jeszcze Magda, proszę Cię tutaj na chwilę.
Proszę iść tam. Idę na chwilę.
Jeszcze w imieniu sponsora sklep jubilerski Magdalena Motokowie to ufundował. Taki bon
Ewa, Skowron.
do wykorzystania.
Gratuluję, Gosia. Tak. Pani Magda przodem. Pani Magda przodem.
Zdjęcie zostanie, Pani Magdo.
Pani Magda robi zdjęcia. Pani Basia normalnie stanie. Pani Basia, Pani Basia. O, pięknie. Pięknie.
Dla Magdaleny.
Mamy drugie miejsce, trzecie, pani Magdalena Omyla.
O, brawo, brawo. Portret, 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 tak.
Nie, nie, nie.
Dzień dobry.
Gratulacje. Gratulacje.
Basia, dziękuję.
<laughs> Gratulujemy.
Dzień dobry, dziękuję. Dziękuję. Ojej.
Masia, proszę bardzo, tak jak się musiało. Wszystkiego najlepszego.
Masz dobry napis kobiet? Na pucharze, na pucharze.
Dziękujemy. Ja bardzo chętnie.
Na drugą nóżkę.
Bardzo chętnie.
Proszę przodem.
Tak, zdjęcie.
Magda, dyplom.
Brawo.
Brawo.
Dziękuję. Jeszcze sekunda.
O.
Jest. Ujdzie.
Tak jest
Dzięki.
I przechodzimy do finalistek po bardzo pasjonującym, stojącym na wysokim poziomie, jak już podkreślałem, w finale miejsce drugie Agnieszka Śrutwa.
sobie. Medal. Nagroda rzeczowa też Proszę bardzo.
Agnieszka.
Pani Magdo, pani by tu została już z nami. I Rysiu, proszę.
O ja.
I tutaj oczywiście biżuteria. Gratuluję. Zdjęcia zapraszamy.
Jeszcze nie koniec.
Kopertę mamy tutaj dla ciebie. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tam miejsce.
Nie szkodzi.
Tyle prezentów jest, że trudno się zabrać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Koło zapasowe.
Ratunkowe.
Dobra, mam. Gdzieś mam. Czyli ja już, tak?
Tak, oczywiście masz tutaj całą sesję. Brawo, Aga.
I mamy miejsce pierwsze. Mi z urzędu wypada przeczytać tylko imię i nazwisko. Edyta Perczyńska.
Brawo!
Dziękuję. O matko. O matko.
No i upominek tutaj proszę.
Teraz nie będziesz mogła zrzucać na rakietę.
Medal.
Jeszcze medale.
Koperta.
I jeszcze koperta.
Dziękuję.
Cieszę się bardzo, gratuluję.
Tak? I proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dom, zacznę budować dom.
Na razie tylko okno. Na świat.
A zdjęcie z pucharem.
A to zdjęcie.
Proszę oddać. I tą torebką czarną też. Torebkę też weź proszę.
Wszystko biorę.
Dobra.
Jak możesz to odwrotnie.
Poczekaj, Edyta, dyplom. Proszę. O.
Dobrze.
Kopertę.
Kopertę. Żeby napis tam było widać, dobrze, bardzo dobrze.
Tak.
To dla sponsora.
Za dużo dostała.
Brawo.
Za dużo dostałeś, że nie można było utrzymać.
Proszę Państwa, przechodzimy do turnieju głównego Sudety Open 2022, drugi memoriał imienia Stanisława Śrutwy. Miejsce piąte, Grzegorz Ilczyszyn.
Brawo, brawo.
Mały upominek. Gratuluję.
Gratuluję. Dziękuję.
A, dziękuję bardzo. O!
Ściskam dłoń jest długa.
Dzięki.
A jeszcze coś, tak.
Do zdjęcia.
Dyplom proszę odwróć, Grzesiek. Jak, o tak.
Super. Super, dziękujemy serdecznie. I mamy półfinalistów. Miejsce trzecie, Jakub Kubik. Brawo.
Brawo, Kuba.
Trzecie miejsce teraz?
Tak?
Tak.
Trzecie.
Kuba, bardzo gratuluję i mam nadzieję poprawę za rok.
To się poprawia co roku się poprawia.
Jest ambitny, Dziękuję bardzo. Dziękuję również.
Brawo, Kuba.
Do zdjęcia zapraszamy.
Basia, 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 do przodu patrz. Do przodu krok, Basia.
Albo Kuba. O, brawo.
No teraz pasuje.
A jeszcze Marcin Niziołek. Słuchajcie, bo jeszcze zapomnieliśmy.
Marcina jeszcze poprosimy na chwileczkę, bo Marcin zapomniał o najważniejszej nagrodzie.
Panie burmistrzu, puchar za króla pocieszki.
Dla mnie to najważniejsze.
Tak, dziękuję bardzo.
Dobrze, dzięki bardzo.
Marcin, poczekaj, poczekaj na zdjęcie z tym pucharkiem.
A, to jeszcze dyplom sobie zrobić.
O, dawaj, dawaj.
Zdetronizował Pawła.
Tak, przez cały rok tytuł należy do niego.
No tak, bo Paweł był taki wieloletni.
Drugie miejsce, trzecie. Drugie, trzecie, Jan Muc.
Brawo. Tak? Mężczyzn. Kategoria mężczyzn. Janek, gratuluję.
Janek, najlepszy od nas jesteś. Gratuluję.
Najmłodszy, najlepszy. Czekaj, jeszcze tutaj weź to.
Oprócz dyplom
I tu jeszcze burmistrz wręczy nagrodę rzeczową. Torba podróżna przyda się na wyjazd nad morze.
Dobra.
Dziękujemy serdecznie. I przechodzimy do finalistów i jeszcze raz to powtórzę. Dzięki tym dwóm panom naprawdę taki tenis pierwszy raz oglądaliśmy w Kłodzku na naszych kortach. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również was zobaczymy. Oczywiście lepszych i zobaczymy jeszcze lepszy tenis. Miejsce drugie, Cyprian Szymański.
Brawo! Nagroda rzeczowa
Gratuluję.
Gratuluję.
Gra.
Panią Magdę tutaj poproszę na chwilę.
Pani Basia, ja zrobię.
Jeszcze masz medalik.
Tak.
Proszę, gratuluję serdecznie.
W imieniu sponsora.
Do kompletu.
Tak.
Jeszcze uścisk dłoni prezesa.
Tu jeszcze w imieniu sponsora apartamenty z Krajowa.
Super. Dobrze, idealnie.
Nie,
Na weekend z dziewczyną.
Pani Barbara do zdjęcia.
Wszyscy tutaj mają?
I przechodzimy do miejsca pierwszego. Zanim odczytamy, myślę, że należą się gorące brawa dla dwóch najwierniejszych kibiców miejsca pierwszego, czyli dla małżonki pani Magdaleny i Adasia, który siedzi w wózku.
To? Nie, nie, nie wiem.
Gorące brawa. Miejsce pierwsze, obroniony tytuł sprzed roku, Andrzej Mach.
Tak, tak.
Brawo!
Brawo, gratulacje, Andrzej.
Gratuluję bardzo ładna gra.
Także również mam dla ciebie tutaj. No i gratulacje.
Miejsce pierwsze jeszcze zaprosimy panią, która ufundowała
Gratuluję serdecznie.
Tak.
nagrodę, o wręczenie.
Gratuluję, Andrzej.
Część nagrody.
Część nagrody, jasne.
Część nagrody.
Dyplom, czekaj, obróć sobie tak, żeby było widać.
Słuchajcie.
Pobyt w apartamencie.
I od sponsora.
Zapraszam Was serdecznie, przyjedźcie, kiedy chcecie. <laughs> Do zobaczenia. Gratuluję.
Spadaj, Asiu tutaj, bo jakiś pan to.
O Jezus, tak?
Proszę Państwa, dziękuję serdecznie wszystkim, ale bardzo bym prosił, abyśmy się wszyscy ustawili pod baner ze trenerem.
Jeszcze moment, moment, jeszcze ja.
Tak? Jasne.
Słuchajcie, ja bardzo chciałam podziękować przede wszystkim osobom, które bardzo zaangażowały się w organizację, które pomogły nam w organizacji tego dużego przedsięwzięcia. Dziękuję chłopakom z KTT i tu podziękowanie małe dla Tomka. Tomek, dziękuję. Może ja nie będę wręczać sama, tylko tu burmistrz wręczy.
Dziękuję serdecznie.
I zapraszam Piotra. Tak, dziękuję, bardzo duża pomoc, Piotrek. Dziękuję.
No właśnie, teraz polecam się.
Burmistrzowi dziękowaliśmy, dostał upominek.
Bardzo serdecznie dziękuję, tak jest.
Ja mam jeszcze tutaj taki podziękowanie dla prezesa i też za jego wsparcie, także wręczam to. Brawo.
Nie wręcz, brawo. Dziękujemy serdecznie.
Słuchajcie, ale chciałam podziękować też wszystkim dziewczynom z KTT, Eliska, Daria, może nie z KTT. Dziękuję Ani Czaplickiej za wsparcie i za pomoc, Emilce, mojej koleżance, Agnieszce, Gosi, Asi i słuchajcie, no przede wszystkim Magdzie za to wsparcie. To była duża pomoc i tak, oczywiście i za ufundowanie nagród rzeczowych, także bardzo Wam dziękuję.
I za ufundowanie pięknych nagród.
Nawet takie małe gesty jak upieczenie ciasta albo wypisanie dyplomów to też cieszą. Także bardzo, bardzo dziękuję.
A te ciasta nie były takie małe zawsze.
Tak, ciasta nie były małe. Dziękuję bardzo.
Więc teraz zapraszam wszystkich serdecznie pod baner z trenerem Stanisławem.
Dziękuję.
Serdecznie.
3 godziny roboty to.
To nie takie no.
Zrobimy pamiątkowe zdjęcie.
Proszę?
Medal jeden.
Ja na szczęście nie.
To chyba Kuba został.
Tak.